Witam serdecznie. To ja, Marcin Pracki, i jak widzicie, ze mną jest Agnieszka Szotek, coach, trenerka, specjalistka od uwalniania emocji, metody Sedony. Kontynuujemy temat. Jeżeli chcecie poprzednie odcinki obejrzeć, to na kanale one się znajdują. To już jest trzecia odsłona. Przekazuję głos Agnieszce.
Dzień dobry, witam serdecznie. <clears throat> Metoda Sedona ma wiele odsłon i wiele różnych technik, jak można sobie popracować, pouwalniać emocje. Myślę, że to, co dzisiaj pokażę, jest bardzo ciekawe i szczególnie dobre do pracy z zawyżaniem ważności i do pracy z tak zwaną dualnością, która czasami jest trochę śmiesznie rozumiana. Dlatego, że mamy tendencję do odrzucania pewnej części tego, czego nie lubimy, co uważamy za złe, niekorzystne, niepodobające się nam. Natomiast tak naprawdę pod całą tą dualnością to przecież leży jedność. Bo bez dobrego nie byłoby złego, bez złego nie byłoby dobrego. Bez ciemności nie mielibyśmy jasności. Jeżeli mamy takie mocne słońce i patrzymy się w słońce, to za chwilę jesteśmy tak, jakbyśmy byli zupełnie w ciemnym pokoju, oślepieni, nie widzimy niczego. Więc pod tym wszystkim, za tym wszystkim kryje się po prostu jedność. I teraz rzecz polega na tym, żeby z tego mądrze skorzystać, bo co się dzieje w naszym życiu? W naszym życiu od maleńkości uczymy się wybierać, ale zamiast wybierać na podstawie takiej oceny, czy nam się to podoba, czy nam to służy, czy chcemy z tym być, wybieramy bardziej na zasadzie osądu. Nie, to jest złe, tego nie chcemy. To jest dobre, to to bardzo, bardzo mocno trzymamy. No i nie zawsze to wychodzi nam tak, jakbyśmy chcieli, tym bardziej, że bardzo często wszystkie te zakazane rzeczy nam smakują. I idziemy na przykład na dietkę i nie możemy teraz jeść tego i tego. I o czym myślimy całymi dniami? Właśnie o tym, czego zjeść nie możemy.
Mamy do wyboru pracę, ta nam się podoba i ta druga nam się podoba, no ale jakoś tak nie możemy naraz do dwóch prac chodzić, więc musimy wybrać jedną. Jak już się na jedną zdecydujemy, to często myślimy właśnie o tej drugiej, jak to by było jednak fajnie w tej drugiej pracy. A tutaj zaczynamy dostrzegać, że to nam się nie podoba, tamto się nie podoba. To wynika z tego, że właśnie na świecie istnieje ta dualność. I z jednej strony jest to bardzo fantastyczna rzecz, bo pomaga nam wybierać, pomaga nam doświadczać. Jeżeli czegoś nie mamy, no to wtedy możemy mieć to w marzeniu, tak? Jeżeli mamy 100 domów, no to raczej trudno nam potrzebny będzie 101, chyba że chcemy zrobić jakieś specjalne unowocześnienie. Ale kiedy właśnie pragniemy tego domu, jego nie mamy, no to fajnie go jest mieć. Więc ten brak jest nam potrzebny do tego, żeby poszukać tego, czego chcemy. Jeżeli nie jesteśmy super sprawni, to może właśnie to może nas zachęcić do tego, żeby doświadczyć, jak stajemy się sprawni, żeby poczuć tą różnicę. Jest taka fraszka znana chyba wszystkim, szlachetne zdrowie. Także często coś mamy i dopiero kiedy stracimy to, co mamy, dowiadujemy się, jak bardzo to wartościowe było. Czyli kiedy patrzymy na dualność, to nie musimy na nią patrzeć jako na dwie skrajne rzeczy, z których jedna jest B, druga jest dobra. Dlatego, że każda rzecz w określonym kontekście może stać się zarówno dobra, jak i zła. Jeżeli ktoś chce komuś bardzo, bardzo pomóc tak, że nie pozwala mu się samemu rozwinąć, czy jest na przykład nadopiekuńczy, to może doprowadzić do sytuacji, kiedy ta druga osoba stanie się zupełnie bezwłasnowolna, nie będzie potrafiła sobie poradzić w życiu. Więc wszystko zależy od kontekstu. I teraz jak to wszystko wrzucić do techniki uwalniania? Więc jest taka metoda, gdzie pracuje się na plusie i minusie. Koncentrując się na przykład na takiej prostej rzeczy, jak powiedzmy odczuwany dyskomfort w ciele w danym momencie, zadajemy sobie dwa przeciwstawne pytania. Dlatego, że jeżeli powiedzmy boli mnie głowa, To odczuwam ból głowy, czyli boli mnie głowa i prawdopodobnie najbardziej na tym się koncentruję. Ale nie chcę tego bólu, więc możemy sobie zadać pytanie, czy mogę pozwolić sobie czuć ten dyskomfort, ten ból, ból głowy, szczypanie, cokolwiek to jest, najbardziej jak czuję w tej chwili. Nie musimy nic specjalnego wymyślać, tylko tak jak czujemy to w danym momencie, ale jednocześnie, kiedy czujemy ten dyskomfort, możemy zauważyć, że w innych miejscach na ciele możemy czuć się komfortowo. I zadajemy sobie w związku z tym przeciwstawne pytanie, czy mogę pozwolić sobie czuć się tak komfortowo, jak się czuję w tym momencie. I zadając sobie takie sprzeczne pytania, jedno za drugim, możemy zauważyć, że to tak jak tutaj, prawda, plus i minus niby prowadzą do zera, ale tak naprawdę prowadzą do tej jedności, która jest tam pod spodem. I te emocje, ten dyskomfort, który za tym stoi, negatywne przekonania, myśli, opór, one się po prostu rozchodzą, rozpływają, odchodzą od nas. Przestajemy się na nich koncentrować. <clears throat> Więc poproszę Was o chwilę uwagi i spróbujmy tak przez parę razy. Zauważcie, jak się teraz czujecie. Skoncentrujcie się na swoim ciele i znajdźcie miejsce, w którym czujecie jakiś dyskomfort. Nic na siłę, tylko na tyle, na ile czujecie. Na przykład od za długiego siedzenia, bo jeżeli ktoś jest zdrowy, to rzadko kiedy może czuć dyskomfort, ale na przykład jeżeli siedzimy za długo, trzymamy, robimy coś za długo, to mięśnie się trochę napinają. Więc <clears throat> jeżeli ktoś odczuwa dyskomfort, to może się na nim skoncentrować. Jeżeli ktoś jest zdrowy, to może się koncentrować właśnie na tych napięciach ciała z siedzenia, pracowania, tego co robił, opierania się o stół. I kiedy już jesteście skoncentrowani, to obserwujcie, co się z wami dzieje, kiedy ja zadaję pytania.
Ok, czy możesz pozwolić czuć dyskomfort tak, jak go czujesz w tym momencie? Czy możesz pozwolić sobie czuć się komfortowo, tak jak się czujesz w tym momencie? Czy możesz pozwolić się sobie czuć dyskomfort, tak jak go czujesz w tym momencie? Czy możesz pozwolić sobie czuć komfortowo się, tak jak czujesz się w tym momencie? Czy możesz pozwolić sobie czuć dyskomfort na tyle, na ile czujesz go w tym momencie? Czy możesz pozwolić sobie czuć się tak komfortowo, jak się czujesz w tym momencie? Czy możesz pozwolić sobie czuć taki dyskomfort, jaki czujesz w tym momencie? Czy możesz pozwolić sobie czuć się tak komfortowo, jak czujesz się w tym momencie? Czy możesz pozwolić sobie czuć się tak dyskomfortowo, jak tylko się czujesz w tym momencie? Czy możesz pozwolić sobie poczuć się tak komfortowo, jak się właśnie teraz czujesz? I teraz sprawdź, co się zmieniło w twoim ciele, co się stało. Ok. I w ten sposób można pracować z takim prostym pytaniem, z całą masą rzeczy. Mogą one dotyczyć zdrowia, naszych emocji, przekonań związanych na przykład z pieniędzmi, z sytuacją, ze związkami, z poczuciem wartości, z pragnieniem osiągnięcia lepszych sukcesów, czyli <clears throat> możesz sobie generalnie tworzyć dzięki temu swoje własne pary. Rzeczy, które są dla ciebie najbardziej odpowiednie. Powiedzmy, mamy całą masę przekonań <clears throat> o pieniądzach. I może nam się na przykład, nie wiem, powiedzmy babcia, dziadek, rodzice powtarzali, bez pracy nie ma kołaczy. Więc czujesz, że jeżeli nie zarobisz na coś, no to to nie jest ważne.
I czasami czujesz taką potrzebę wewnętrzną, no muszę pracować, muszę pracować, muszę pracować ciężko. I próbujemy z tym walczyć i próbujemy się przekonać i mózg może nam mówić, no dobrze, masz rację. To nie ma sensu, żeby pracować od rana do wieczora i nic innego nie robić, tylko pracować. Ale ta podszycie emocjonalne, to co wynika z dzieciństwa, ciągle nam podpowiadają, bez pracy nie ma kołaczy i czujemy taką wewnętrzną na przykład presję, żeby tak ciężko pracować. No i tutaj sobie możemy właśnie też stworzyć taką parę zdań. Bez pracy nie ma kołaczy. Kołacze przychodzą do mnie łatwo i bez trudu. I znowu pracujemy nad taką parą zdań. I tutaj jest o tyle fajne, że tworzymy swoje własne zdania, to co nam najbardziej pasuje. Ważne, żebyśmy tego nie robili, kiedy operujemy jakimiś bardzo precyzyjnymi narzędziami, czy gdzieś jedziemy samochodem, bo możemy się w tych emocjach zgubić. Ważne, żeby czuć te emocje, czuć, co się dzieje w naszym ciele, w myślach, w głowie, jakie obrazy się pojawiają, co słyszymy, bo słyszymy często właśnie na przykład ten głos babci, która mówi, że pieniądze do niczego dobrego nie doprowadziły albo pieniądze korumpują. Więc pozwolić sobie to odczuć, ale przy okazji możemy robić jakieś takie zwykłe czynności, jak zmywanie naczyń, sprzątanie ulicy przed domem, tak, szczególnie zimą, odgarnianie tego śniegu, co jest obowiązkowe, jeżeli ma się dom, czyszczeniem auta dla mężczyzn, nie wiem, czyszczenie wspaniałego jakiegoś sprzętu, tak, polerowanie luster w lustrzance, cokolwiek możemy przy okazji robić, możemy sobie nad taką właśnie parą popracować. Możemy nad nią pracować w momencie, kiedy ona się też pojawia, od razu na miejscu tworzyć, tak? Powiedzmy, coś się wydarzyło, szef na przykład odmówił mi podwyżki, albo mam iść do szefa po podwyżkę, no i się stresuję, co przy okazji coś robi i sobie pracuję nad taką rzeczą. Na podwyżkę muszę ciężko zapracować. Podwyżkę dostaję bezproblemowo. Na podwyżkę muszę ciężko zapracować, albo nie zasługuję na podwyżkę. Szef mnie docenia.
I pracujemy sobie nad taką dowolną parą, aż właśnie poczujemy się lepiej, luźniej. Muszę przyznać, że dla mnie i dla osób, z którymi pracowałam, ta metoda jest dosyć skuteczna. Oczywiście każdy sobie tam dobiera, co chce. Fajnie się pracuje na przykład z takimi hasłami jak wystarczający, czy jestem wystarczający, czy mam wystarczająco pieniędzy, z akceptacją, tak? Pozwalam sobie mieć pieniądze, nie pozwalam sobie mieć pieniędzy. Pieniądze są dobre, pieniądze są złe. Jest takie powiedzenie, że pieniądze są źródłem wszelkiego zła, co jest nieprawidłowym cytatem z Biblii, bo miłość do pieniędzy jest źródłem wszelkiego zła. I to też możemy sobie tak komfortowo przetworzyć. Co jest bardzo fajne w tym, to ta metoda jest dużo skuteczniejsza niż afirmacje. Bo już wielokrotnie udowodniono, że afirmacje działają dla osób, które w nie wierzą. Jeżeli w nie nie wierzymy, stoimy przed lustrem i mówimy sobie, co jesteśmy wspaniali, a w to nie wierzymy, to doprowadzamy do tego, że nasz umysł mówi <clears throat> tak, jesteś wspaniały. I zaczynamy się po prostu tylko kłócić ze sobą. Natomiast kiedy sobie stworzymy pytanie, czy pozwalam sobie być wspaniały i czy nie pozwalam sobie być wspaniały, to sobie właśnie tak ładnie idziemy na luzie do odrzucenia tych wszystkich, rozpuszczenia, rozpłynięcia się tych wszystkich negatywnych emocji. To, czego nie lubimy, to, czego lubimy. Czasami mając pracę, której nie lubimy, mamy z nią dużo problemów. I Zeland mówi, żeby starać się, jeżeli już żeśmy się wynajęli, robić to najlepiej, jak możemy. Starać się to robić dobrze, dopóki sobie nie wyslajdujemy czy wykadrujemy lepszej pracy. Więc to jest też świetny moment na popracowanie właśnie nad tą nielubianą pracą. I jeżeli nie lubię tej czynności, nie lubię osób, czy mam kłopoty z osobami w tej pracy, to sobie tworzę taką właśnie parę, tak?
Może to być para z pytaniem, ale możemy robić po prostu nawet twierdzenia. Nie lubię tej pracy, lubię tą pracę. Nie lubię tej pracy, lubię tą pracę. Nie lubię tej pracy, lubię tą pracę. Albo pytania, czy mogę pozwolić sobie nie lubić tej pracy tak, jak jej nie lubię w tym momencie? Czy mogę sobie pozwolić lubić tą pracę na tyle, na ile ją lubię w tym momencie? I tutaj się powtarza znowu ten moment, bo to, nad czym pracujemy, to pracujemy w tym momencie. Tak więc myślę, że taka praca w takiej parze, w takiej dualności, którą sobie tworzymy, może być bardzo ciekawa. I na koniec tylko taka uwaga. Tworzymy parę pozytywną i negatywną. Czyli pracując nad rzeczami negatywnymi, nie tworzymy negacji do negacji. To jest tak jak, czyli zasada taka sama jak z celami. Naszym celem nie jest palenie, nie palenie, tak? Tylko naszym celem jest bycie zdrowym. Więc tu stosujemy tą samą zasadę. Czyli nie lubię, tylko kocham coś innego, tak?
Jeszcze mam pytanie, wystarczy po prostu stworzyć sobie tę parę i powtarzać tę parę? Czy właśnie w ten sposób, że dodać sobie to pytanie, czy mogę sobie pozwolić? Bo powiedzmy, lubię tę pracę, nie lubię tej pracy. Czy mogę sobie pozwolić lubić tę pracę, czy mogę sobie pozwolić nie lubić tej pracy? Jak to ma wyglądać?
Tak, jak czujesz, że jest to dla ciebie dobre. Dla niektórych osób
Czyli nawet mogę sobie mówić, lubię tę pracę, nie lubię tej pracy.
tak, lubię, nie lubię, tak. Bo jeżeli pracujemy na przykład nad przekonaniami, pieniądze korumpują, to jest to przekonanie. I to przekonanie wywołuje w nas, jeżeli potrzebujemy nad nim popracować, jakieś emocje, tak? Strach, że jeżeli zarobię więcej pieniędzy, to mnie skorumpują, że stanę się niedobry, czy będę je wydawał na jakieś inne rzeczy, albo stanę się tak zachłanny, że będę tylko widział tylko pieniądze. Więc też możemy właśnie nad takimi prostymi stwierdzeniami pracować, czyli pieniądze korumpują, pieniądze służą dobru, pieniądze korumpują, pieniądze służą dobru.
I wystarczy, że ja sobie to będę na przemian powtarzał?
Tak. Pod warunkiem, że koncentrujesz się na tych emocjach, które masz w tym momencie związanych, czy które do ciebie przychodzą, kiedy myślisz właśnie o tym powiedzeniu, przekonaniu. Dla niektórych te przykłady, które dałam, mogą nie mieć żadnego negatywnego znaczenia. Dla nich są to obojętne. Ale są osoby, dla których te przekonania ze względów na przykład historii rodzinnych będą niosły jakieś tam emocje i wtedy nad tym pracujemy.
No dobrze, ale wypowiadam przekonanie i teraz skupiam się na tym, co czuję, wypowiadając to przekonanie, tak?
Tak. Tak.
Czy muszę zdefiniować to, co czuję, czy mogę nie wiedzieć, co czuję?
Nie, po prostu chodzi o to, żebyś był świadomy tego. Nie definiujesz odczuć. Chodzi o to, żebyś był świadomy i świadomy, co się dzieje, kiedy pojawia się przeciwne znaczenie. Dlatego, że tak jak w tym dyskomforcie, jak podałam z przykładem z bólem głowy, to jeżeli czuję ból głowy, to inne części ciała mogą być zupełnie rozluźnione, tak? Mały ból, niewielki ból może być poważnym problemem, ale to nie znaczy, że jeżeli uderzyłam paluszek, to boli mnie od razu całe ciało. Tak? Czyli koncentrujemy się na dwóch rzeczach. Więc jeżeli ktoś ma przekonanie, że pieniądze korumpują, to i tak jest w stanie zauważyć, że pieniądze też czynią coś dobrego. Że można pomóc innym ludziom, że dają pożywienie, ubranie, mieszkanie danej osobie i rodzinie. Tak? Chodzi po prostu o to, żeby się skoncentrować nad tymi dwoma odczuciami, aż te negatywne się rozpłyną w tej jedności, którą wszystko stanowi.
Czyli tak długo to powtarzam, tę parę, aż poczuję się lepiej, tak?
Tak, aż uznam, że osiągnęłam, czy osiągnąłem właściwy sukces w tym zakresie, tak?
I co będzie tym sukcesem?
Że to przekonanie nie wywołuje już takiego negatywnego, na przykład takich negatywnych stanów, emocji, odczuć, naprężenia, jakiegokolwiek tam dyskomfortu w związku z tym odczuwaliśmy. Strachu na przykład przed posiadaniem większej sumy pieniędzy, strachu przed lepszą pracą, przed pójściem na rozmowę kwalifikacyjną, czy cokolwiek pracujemy.
Mhm. Takie proste?
Transurfing też jest prosty.
No tak.
Ja uważam, że proste rzeczy działają dużo bardziej skutecznie niż bardzo, bardzo skomplikowane rzeczy.
No dobra, podoba mi się to. Jakby ktoś chciał skorzystać z uwalniania emocji poprowadzonego przez fachowca, no to kontaktujcie się, zapraszam i ja przekażę wam kontakt do Agnieszki. A póki co próbujemy samodzielnie. Dobra, dziękuję ci bardzo. Czy przewidujemy kontynuację tematu?
Dziękuję. Wiesz co, no ja mam, mogę zrobić też taki na przykład dla osób, które chcą poczuć jedność, czyli dla osób, które bardziej duchowo chcą wejść na przykład poczucie tej jedności ze wszystkimi. Jest parę takich podejść, więc to wszystko zależy. Mam też takie ciekawe moje, nie tylko moje, spostrzeżenia na temat tej strefy dyskomfortu i mogłabym ją trochę odmitycznić. Czyli wytłumaczyć, o co tak czym jest dokładnie ta strefa komfortu i dyskomfortu, z czym to się je, jak na to spojrzeć, żeby te powszechnie używane, a nie do końca zawsze zrozumiałe pojęcia załapać.
No więc jeśli naród wypowie się, że żąda kontynuacji, będziemy taką kontynuację produkowali. Wypowiedzcie się proszę, napiszcie pod tym filmikiem, co o tym sądzicie, czy chcecie oglądać nas dalej, rozmawiających na ten temat, a my oczywiście potraktujemy wasze prośby jak rozkaz. Dziękuję ci, Agnieszko, bardzo. Do następnego razu.
Dziękuję. Do następnego razu.